Rozporządzenie gubernatora doktora Fischera z dnia dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Karze śmierci podlega ten, kto Żydom udziela świadomie schronienia lub w inny sposób pomaga. Osądzenie nastąpi przez sąd specjalny w Warszawie. Zwracam całej ludności polskiej uwagę na to nowe postanowienie ustawowe, ponieważ odtąd będzie stosowana bezlitosna surowość.
Będzie to dokumentalna relacja z czasów wojny i okupacji. Będzie to oparte wyłącznie na autentycznych faktach sprawozdanie o wspólnym losie Polaków i Żydów w kraju podbitym przez wspólnego wroga. Na ziemi, która przez wieki była ich wspólną ojczyzną.
Pytano mnie, czy w okresie likwidacji getta były przejawy antysemityzmu ze strony społeczeństwa polskiego. Cóż, cóż mogłam na to odpowiedzieć? W każdym społeczeństwie są męty. Widziałam żydowskich szmalcowników. Byli granatowi policjanci gorsi od Niemców. Ale Mogę tylko podkreślić, że na ratowanie jednego Żyda składało się bohaterskie wysiłki co najmniej dwudziestu Polaków i że postawa społeczeństwa polskiego była pełna heroizmu i najgłębszego poświęcenia. Wstyd jest, że niestety należy powrócić do zagadnienia tak bolesnego po dwudziestu kilku latach. Wstyd jest, że są Żydzi, którzy zapomnieli o tym, jak ich ratowano i zapomnieli o tym, że ich ojczyzną jest Polska. Bardzo bolesne jest to dla mnie, że muszę o tym wspominać.